Artykuł 4. O odpuszczeniu grzechów. Punkt 177. W co wierzymy przez 10. artykuł Składu Apostolskiego Grzechów odpuszczenie. Przez 10. artykuł Składu Apostolskiego Grzechów odpuszczenie wierzymy, że w Kościele jest prawdziwa władza odpuszczania grzechów dla zasług Jezusa Chrystusa. Punkt 178. Jakimi środkami dostępujemy w Kościele odpuszczenia grzechów? W Kościele dostępujemy odpuszczenia grzechów śmiertelnych przez sakramenta, które Chrystus Pan ustanowił właśnie w tym celu, albo przez akt doskonałego żalu z pragnieniem przyjęcia tychże sakramentów. Odpuszczenia zaś grzechów powszednich możemy dostąpić także przez inne uczynki pobożne, ale wtedy pozostaje dług kary doczesnej, który każdy musi spłacić albo tu na ziemi, albo w przyszłym życiu, czyli w czyśćcu. Dla dostąpienia odpuszczenia grzechów powszednich u człowieka sprawiedliwego wystarczy jakikolwiek uczynek, spełniony z pomocą łaski Bożej, jeżeli się w nim zawiera przynajmniej milczące obrzydzenie sobie winy. Tak więc odpuszczenia grzechów powszednich można dostąpić nie tylko przez sakramenta, które udzielają łaski, lecz także przez uczynki, z którymi się łączy jakieś obrzydzenie sobie winy. Na przykład przez odmówienie konfiteor, czyli spowiedzi powszechnej, Ojcze nasz, uderzenie się w piersi, albo przez akty, za pomocą których wyrażamy cześć względem Boga i rzeczy boskich, na przykład przez błogosławieństwo kapłańskie, pokropienie wodą święconą, jakiekolwiek namaszczenie sakramentalne lub modlitwę w kościele poświęconym. Niech ta nauka będzie dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochani słuchacze nauk katolickich, dziękujemy za wasze modlitwy i wsparcie. Bez waszej pomocy nasza misja nie byłaby możliwa. Bóg zapłać za każde zaangażowanie. Zachęcamy do komentowania, udostępniania i zostawiania łapek w górę. To drobne gesty, które pomagają nam docierać do nowych osób i rozwijać nasze dzieło. Możesz także wesprzeć nasze cele, przekazując 1,5% swojego podatku. Wszystkie szczegóły, w tym numer Krajowego Rejestru Sądowego i cel szczegółowy, znajdziesz w opisie filmu. Przygotowaliśmy również darmowy program do rozliczania PIT, który pozwoli Ci szybko i wygodnie złożyć deklarację. Link także znajdziesz w opisie.
Jeśli chcesz, możesz również rozważyć przekazanie darowizny lub wsparcie cykliczne. Każda złotówka pomaga nam szerzyć nauki Kościoła i docierać do kolejnych osób. Nie zapomnij zapisać się do nauk katolickich i podzielić się nimi z bliskimi. Jedno kliknięcie może zmienić wiele. Dziękujemy, że jesteś z nami i wspierasz to dzieło. Wspólnie możemy więcej. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.